Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby sytuacja synoptyczna nie ulegnie istotnej zmianie. Nadal napływać będzie do nas ciepłe powietrze i będą pojawiać się chmury burzowe w większej części kraju. A to wszystko dlatego, że rozległy układ wysokiego ciśnienia znad Rosji sprawia, że układy niskiego ciśnienia wędrują właśnie między innymi przez Polskę. Ten wyż blokuje wędrówkę niżu, który miałby się przesunąć właśnie w kierunku tego wyżu, ale no cały czas gorąco i cały czas burzowo. W nocy również kontynuacja burz. Taka pojawi się na zachodzie. W pozostałej części kraju dosyć spokojnie, ale ciepło. W tym najchłodniejszym momencie spodziewajmy się od ośmiu do nawet trzynastu czy czternastu stopni. Wiatr podczas burzy silny i porywisty. Jutro chmury zaczną napływać nad Polskę w pierwszej kolejności na krańcach zachodnich, później na południu, a później na krańcach wschodnich też mogą się takie chmury wypiętrzać. Bardzo pogodnie i bardzo słonecznie w centrum, miejscami na Warmii i na Kujawach. Tutaj nie powinno padać. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce temperatura wyniesie od osiemnastu do dwudziestu czterech stopni, dwadzieścia pięć w najcieplejszym mieście Bydgoszcz. No i tutaj bez deszczu i bez burzy. W pozostałych miastach w tym regionie burze z silnym i porywistym wiatrem. Na północnym wschodzie nawet dwadzieścia sześć stopni. Nie powinno padać w centralnej części regionu, na krańcach wschodnich burze z silnym i porywistym wiatrem. Na południowym wschodzie, no tutaj już w całym regionie burzowo, deszczowo, silne wiatry, miejscami nawet może pojawić się opad gradu. Temperatura od dwudziestu jeden do dwudziestu trzech stopni. I Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska, tutaj upalnie gorąco, nawet do dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu stopni, ale kontynuacja burzowej aury. Taką też będziemy mieć w środę w centrum i na krańcach wschodnich. Temperatura do dwudziestu pięciu stopni. W czwartek nieco chłodniej, no i burze pojawią się już w całym kraju.